Obaj nawijacie na temat zła karma. Zła karma.
Zła karma. Jo. Jo, jo. Jo, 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 jo. To będzie tak. Dobra. O, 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 o. I to jest tak, freestyle ci się nie opłaca, niesłusznie wygrał W B W, karma wraca. I to jest tak, kurwa, ty głupia pizdo, ten typek ma karmę, no bo tutaj jest buddystą. I to jest tak, w sumie teraz to to będzie zwała. Wierzy w Buddę Jezusa, po tej walce uwierzysz w Milana. I to jest tak, teraz jadę ziomy na kolana, no i kurwa rób pokłony. Ja wchodzę na bit, ty Edzio kurwa jesteś słaby. Zawołaj Filipka i zagrajcie płytę żenady. I to jest tak, spoko jesteś na haju, chcieli grać płytę dekady w kalendarzu Majów. I to jest tak, a wygrasz ze mną na wersach, jak ja śmela kurwa kopię w kalendarz. I to jest tak, jadę przecież, jesteś jak Jaśmela, jedną nogą na tamtym świecie. I jadę teraz ziomy, a tego łaka no to kurwa muszę rozpierdolić. I to jest tak, jadę kurwa dalej. Dziś z Milanem przejebałeś, odmawiaj różaniec stałem.
Beat.
Zła karma odpowiada Edzio.
Yo, yo. Raz, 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 raz. Patrz, raz, lecimy z tym, yo, yo, yo. Raz, dwa, trzy, cztery, cztery, yo, yo, yo. Różaniec, mam rację, z taką mordą nawet różańca byś nie posunął palcem. A co do karmy, to jest dobra forma. Jesteś tak brzydki, że na twój widok nawet karma nie jest mokra. I kiedy wpadam, jesteś leszem. A propos karmy, on nigdy nie wsadzi ręki w miseczkę. Ja tu rzucam rapsy, jest jak karma, bo przy mnie tylko schodzi na psy. Więc kiedy wchodzę na mikrofon, mam tą rację. Jest jak psem, można wyprowadzić go na spacer. Pan nabierze go na spacer, wchodzę z główką, ale jak go trzyma za penisa, to go trzyma krótko. I tak tu wpadam, i takich leszczy zjadam sobie teraz na podkładach. Więc kiedy wpadam, rzucam takie freestyle do bitu, mam sto jeden punchy, jak Dalmatyńczyków. I kiedy wpadam, mam tą opcję. Jakie psy, jestem tutaj rasowym freestyle'owcem.
Grubo!
Jo, dobra, dobra, dobra. Jakie psy? Weź to kurwa sprawdź. Zszedł na psy i zaczął śpiewać Gangnam Style. I to jest tak. Mogę z ciebie zadrwić, a moje skille są kurwa długie jak jamnik. Przegrałeś z Milanem, jestem w błędzie. Włodi zobaczył tą walkę, powiedział, ja wiedziałem, że tak będzie.
Ziomal, muszę teraz tu się rozpierdolić i teraz spadam i to jest tak spoko łaku. Włodi po tej walce powie, będzie dobrze dzieciaku i to jest tak, jadę pięknie, jaki Włodi z księdzem miał kurwa pierwszą molestę i wpadam, jest jak konfesjonał tutaj, wigra Edzio odpukać.
Yo, ja cisnąłem molestę, gram na membrany. Ja cisnąłem molestę, on był molestowany. I jak ja wpadam, zjem cię okrutnie. Twoją dupeczkę łelekule miała cała do molesta i kumple. I powiem tobie jeszcze więcej. Wolne style, wiesz, że zawsze wkładam w to serce. A propos Włodiego, w tym momencie tak to leci. Ty nie będziesz na podium, nawet pod numerem trzecim. A ja po panczach na Włodka miałem być skończony, ale mam siłę, jak nowonarodzony. Ja cię teraz zgaszę, ty jesteś nowonarodzony, jak dzieci czubaszek.
Raz, raz, raz. Jo, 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 jo. To jest tak, kurwa, Edzio jest downem. Twoje pancze są tu tak widzialne jak twój fanpage i to jest tak. Stary, Edzio, zaraz kurwa typie weźmiesz do japy i to jest tak, teraz kurwa sprawdzaj. Bierze tyle koni do japy, że w jego ustach otworzyli salon Mustanga i to jest punchline. Ja tu wchodzę, a ty kurwa nie rozgarniasz i to jest tak, lecę typie z rozkminą. W jego jamie ustej kurwa kręcili Carino i to jest tak, spoko stary, na tej bicie no to jesteś rozjebany.
Yo, a ty jesteś takim kretynem, gram na pętli. Twój mózg jak mój fanpage, zablokowany i niedostępny. Gram tu krótko, przy mnie Łajzo jesteś prostytutką, on jest prostytutką, wpadam na membrany. W galeriach jest jak post, bo sponsorowany. Ja nie mam fanpage'a, muszę cię zwalczyć, czyli mam tyle lajków, ile ty dobrych punchy. Rzucam wolne słowa, jesteś jak mój fanpage, bo cię tu wpadam skasować. Było o psach, gram na pętlach, on jest jak pies, bo lubi trzymać kije w zębach.
O kurwa! Panie i panowie, chłopcy i dziewczęta! Bardzo jestem ciekaw waszej decyzji. Proszę się nie chować za moimi plecami, niekomfortowo się wtedy zawsze czuję. Czy uważacie? Dziękuję. Czy uważacie, że lepszy był Milan? Czy waszym zdaniem lepszy był Edzio? A teraz proszę bardzo głośno i na jednego zawodnika, bo widziałem, że wiele osób głosuje na dwie ręce, a takie rzeczy przechodzą tylko w Sejmie. Milan! Czy Edzio? Tak jak w walce Filipka z Przemkiem, tylko na odwrót. Dwie trzecie sali głosuje na Milana! Edzio odpada! Obaj bardzo ładnie, ale Milan lepiej.